Cześć, jestem Mateusz i jestem biologiem.
Cześć, ja jestem Magda i jestem astronomem. Witamy Was w Laboratorium Ruchu, które znajduje się w historycznym budynku Galerii Strzeleckiej.
Mamy tutaj wiele eksponatów, które pokazują ruch w przeróżnej postaci i postaramy się dzisiaj przedstawić kilka z nich i pokazać, jak na ruch patrzą naukowcy z różnych dziedzin nauki.
No to ruszajmy! Naszą opowieść o ruchu zaczniemy przy stanowisku, które zaprojektował największy geniusz, który chodził po tym świecie, czyli Leonardo da Vinci. Stanowisko to prezentuje jedną z najważniejszych zasad w fizyce, czyli zasadę zachowania energii. Energia chemiczna uwięziona w mięśniach Mateusza jest teraz zamieniana na energię potencjalną związaną z wysokością ciężarków. Teraz tę energię potencjalną zamienimy na energię ruchu, która wprowadzi łańcuchy przekładnie w ruch. Trochę energii straciliśmy w wyniku tarcia, ale znaczna jej część została przekształcona na ciepło w wyniku uderzenia młotem w kowadło.
Okej, to, że dźwięk słyszymy, dla mnie jako dla biologa nie jest to nic niezwykłego. Wiadomo, drgania powietrza wpadają do naszego ucha, tam wprawiają w ruch całą maszynerię kości, które przez nerw słuchowy przekazują te dźwięki do mózgu i tam jest on interpretowany. Natomiast tutaj na tym stanowisku możemy dźwięk zobaczyć.
Tak, właściwie możemy zobaczyć efekt dźwięku. Energia tego dźwięku będzie przekazywana drobinkom znajdującym się w rurze. Ale ideą tego stanowiska jest wytworzenie fali stojącej, czyli dźwięk z głośnika, przemieszczając się w rurze, odbije się od tłoka i będzie wracać. Więc będziemy mieć do czynienia ze zjawiskiem interferencji, gdzie dwie fale będą się na siebie nakładały. W zależności od tego, jaką długość rury wybierzemy, inna częstotliwość dźwięku będzie potrzebna, żeby wytworzyć falę stojącą, co tutaj zaobserwujemy jako zablokowanie tych drobinek przez dźwięk z głośnika i dźwięk odbity.
Okej, to może spróbujmy w takim razie.
Mało tego, mierząc odległość pomiędzy kolejnymi słupkami i mnożąc ją przez częstotliwość dźwięku, możemy wyznaczyć prędkość dźwięku. A wykonując takie doświadczenie w kuchence mikrofalowej, możemy obliczyć prędkość światła.
Jesteśmy przy stanowisku, które nazywa się LIDAR. Nazwa dosyć podobna do takich urządzeń jak sonar, radar i chyba zasada działania dosyć podobna również.
Dokładnie tak. Na szynie znajduje się laser, który wysyła impulsy światła. Prędkość światła jest nam dobrze znana. Urządzenie bardzo dokładnie mierzy czas od wysłania impulsu do momentu, kiedy Odbije się światło od przeszkody i wróci do urządzenia. Kiedy znamy prędkość i znamy czas, bardzo łatwo możemy obliczyć drogę, jaką to światło pokonało. Kiedy zbierzemy odpowiednią ilość takich danych, możemy stworzyć trójwymiarową mapę, na przykład dna w akwarium.
I to właśnie dzieje się tutaj w tej maszynie. Na ekranie zaczyna pojawiać się powoli, powoli mapa dna. Do czego jeszcze można wykorzystać takie urządzenie?
Lidary możemy zamontować na samolocie i zbadać dokładnie powierzchnię lasu, czy na przykład zaplanować nowe torowisko, czy nową drogę. Możemy też przy pomocy lidaru zmierzyć prędkość samochodów na drodze, czy odległość do Księżyca. Przed nami tutaj pierwsza w Polsce dyfuzyjna komora mgłowa, czyli wykrywacz cząstek niewidzialnych. Może najpierw dwa słowa o tym, jak działa sam eksponat. W rynienkach tutaj dookoła płynie alkohol izopropylowy, który jest bardzo lotny, czyli bardzo łatwo paruje. Z jednej strony go chłodzimy, z drugiej strony go podgrzewamy, w wyniku czego tutaj w środku powstaje tak zwana para przesycona, czyli para, która kolokwialnie mówiąc jest już tak mokra, że bardziej mokra być nie może. Zwróćcie uwagę, że układ jest szczelnie zamknięty. Mamy dwie warstwy szkła. Oprócz tego tutaj w kabelkach płynie prąd o bardzo wysokim napięciu, więc nawet gdyby jakiś robaczek, paproszek czy paluszek próbował się dostać do środka, to nie ma takiej możliwości.
Wspominałaś na początku, że to jest detektor promieniowania, czyli zakładam, że widzimy promieniowanie, cząstki promieniotwórcze.
Tak, te grubsze ślady to są ślady po cząstkach alfa, czyli cząstkach, które mają stosunkowo mało energii. Cząstki beta, które są bardziej energetyczne, zostawiają tutaj taki dużo cienkich, chaotycznych śladów.
Czyli tak naprawdę promieniowanie jest wszędzie wokół nas i nie powinniśmy się go raczej obawiać. To jest tak zwane promieniowanie tła, które wydzielają właściwie wszystkie rzeczy dookoła nas. My sami, mimo że jesteśmy pod ziemią, to widzimy tutaj, co się dzieje w środku. Coś więcej na ten temat?
Chociażby śpiąc koło drugiej osoby, dostajemy 200 razy więcej promieniowania niż mieszkając przez rok przy elektrowni jądrowej. Mało tego, paląc papierosa dostajemy 1000 razy większą dawkę promieniowania niż mieszkając przy elektrowni jądrowej. Przy tym stanowisku możemy zbadać niszczącą siłę rezonansu. Samo stanowisko jest bardzo proste w budowie. Na środku deski znajduje się wzbudnik. Samo zjawisko rezonansu to jest taka umiejętność przechwycenia i przekazania energii drgań. Świetnie jest ono przedstawione na przykład w kreskówkach. Kojarzycie pewnie scenę, kiedy armia mrówek napiera na piknik, żeby go okraść. Kiedy mrówki wkraczają na gałązkę, cała gałązka zaczyna skakać w rytm marszu tych mrówek. Teraz zadaniem Mateusza będzie jak najbardziej rozbujać tę deskę, ustawiając specjalnie wzbudnik. Będziemy potrzebowali konkretnej amplitudy i częstotliwości drgań tego wzbudnika.
Jak możecie zauważyć, wcale nie chodzi o to, żeby wzbudnik jak najszybciej się poruszał, bo wtedy deska wcale nie wychyla się bardzo z pozycji równowagi.
Historia z mrówkami nie jest do końca oderwana od rzeczywistości. Wystarczy te mrówki zamienić na kolumnę maszerującego wojska. I z tymi problemami rzeczywiście architekci, twórcy mostów spotykali się już w historii i zdarzało się, że taka maszerująca równomiernie kolumna potrafiła wprawić most w rezonans, czego efektem było jego zawalenie się. Mam nadzieję, że udało nam się pokazać Wam ruch w różnych postaciach i zachęcić do zwiedzenia Laboratorium Ruchu.
Widzimy się w Hevelianum.